Tak, kochani, jeszcze raz was witam. Będę musiał tu po świętach poprawić to. A na razie zrobię tak, jak planowałem na początku, przewidywałem, po prostu nie planowałem. Tutaj te nóżki, które zrobiłem, muszą być zabezpieczone jeszcze drugą nóżką, która pokrywa się z tym, bo jak trochę się to posunie, to one się mogą wyłamać, bo się trzymają tylko na dwóch, na dwóch drzewowkrętach. No i jak będzie, powiedzmy, jakieś popchnięcie w kierunku przeciwnym, to one wtedy się wyłamią. Że tutaj muszę drugą nóżkę zrobić. O, z tej strony. Ją przykręcić od tamtej strony lub od tej dłuższymi śrubami, żeby ona po prostu miała dobre zaparcie. Że tak postawić jeszcze można, ale wystarczy jedno popchnięcie w tym kierunku i one się mogą wyłamać. Te, te klocki, które spełniają taką formę jakby nóżek. Że więc po prostu będę musiał to zrobić, tylko oczywiście nie teraz, ani jutro, tylko we wtorek. We wtorek lub na razie we wtorek nie, nie będę miał za bardzo na to czasu, ale może tak w wolnej chwili, a na razie będę po prostu taką deskę podkładał, e, która e, no, spełni tą funkcję. Tylko tak na razie deskę będę podkładał, a później to po prostu, wiecie, zrobię porządniej. No. Tak podejrzewałem, że tak może być, ale no jeszcze można skorzystać, tylko muszę no, tam zabezpieczyć kółka, żeby właśnie nie mogły się posunąć mimo woli w tym kierunku, w kierunku drzwi. Bo wtedy jak się w tą stronę posunie, w o, to wtedy by się one tak po prostu tak zrobiły. Tu jak dywan szorowałem przed świętami Bożego Narodzenia, to mi się zachlapało proszkiem do prania, do szorowania i takie kropki pozostały, ale myślę, że da się je doczyścić, tylko trzeba troszkę więcej czasu poświęcić. No dobra, no to heja. Będę sobie teraz spał na kółeczkach. Sobie powlekę po jeszcze pościel i będę się kładł. No teraz na kółeczkach będę sobie spał.
Całe zawieszenie jest na fajnych kółkach. Jak na razie to one się świetnie sprawdzają. Tylko dywan się troszkę tam podwija. Muszę przypuszczalnie ten brzegi dywanu przykleję po prostu mamutem do P C W, żeby się te brzegi nie podwijały, że po prostu jak fotel, no, wchodzi na z P C W na dywan, to żeby po prostu z prawej strony się nie podwijał róg dywanu, bo się podwija i wtedy część dywanu jedzie razem z fotelem. No, że muszę takie coś jeszcze zrobić. Tu nóżki poprawić, a tam podkleić dywan. No. No dobra, no to heja, pa.